W każdym meczu, nawet sparingu, gramy o zwycięstwo i mamy tego świadomość, że graliśmy z drużyną, która mimo że bardzo dobrą, to, to, to drużyna, która gra ligę, ligę niżej i musimy być na to, na to <laughs> wszystko przygotowani, dużo lepiej zorganizowani. Za nami na pewno ciężki tydzień pod względem fizycznym, ale ciężko tutaj szukać sobie usprawiedliwień, że, że, że to jest przyczyną. Znaczy na pewno, na pewno będziemy, będziemy szukali zawodnika. No. Jakie będą możliwości, to już ja gdzieś tam odpowiadam za stronę głównie, głównie sportową i, i myślę, że jeżeli chodzi po odejściu Grzegorza, na pewno chcielibyśmy, chcielibyśmy coś, chcielibyśmy uzupełnić tą kadrę i, i tak mówię, no zwłaszcza, że ciężka wiosna przed nami i każdy, każdy mecz będzie, będzie walką, także myślę, że jeżeli chodzi pod kątem sportowym, musimy, musimy uzupełnić jeszcze. Znaczy, no Sebastian Siwek, bo to już gdzieś tam jest, jest sprawa czy sfinalizowana, czy w każdym razie już jest na ostatnim etapie. No a co do pozostałych zawodników, to, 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 to w tym momencie mamy, gramy tym, co mamy, plus, plus dwóch, no Dawid Grabiec dołączył do nas z młodzieży do, do, do kadry, no i, i w tym tygodniu jeszcze Piotrek Groborz będzie z nami trenował.